Znaczy moja podróż kosztowała tak ze wszystkim, już teraz to będzie z siedemdziesiąt tysięcy dolarów.
Wish that I could stay. Wish for this moment to never go away. But it's all in my mind. And though I know that there is nothing to find, you're a beautiful sight in the summer night.
Znaczy moja podróż kosztowała tak ze wszystkim, już teraz to będzie z siedemdziesiąt tysięcy dolarów.
No to wiesz, że to jest nieosiągalne dla przeciętnych ludzi, nie?
Oczywiście, że jest osiągalne. Słuchajcie, jak, jakim przeciętnie ludzie, jakim samochodem jeżdżą?
Tak. Wiesz, ile zarabiają ludzie w Polsce?
Na ile lat zabrali kredyt?
A.
Co roku spra- ile kosztują dzieci? Ja nie mam dzieci, ja nie mam kredytu, ja nie mam samochodu. Ja nie mam ubrań. Ja nie spłacam żadnego kredytu, ja nie płacę za wynajem, ja nie płacę, ja nie mam, ja jedyne rzeczy, które ja muszę płacić, to jest ubezpieczenie.
My też nie. Masz chłopaka?
Nie.
A to jak jest z seksem w trasie?
E, nie ma seksu. Podróże rekompensują wszystko.
Proszę cię.
Okej. <laughs>
E, nie. Podróże rekompensują wszystko.
To never go away. But it's all in my mind. And though I know that there is nothing to find, you're a beautiful sight in the summer night.
Podróże tak uzależniają, bo im więcej widzę, wszyscy mówią, słuchaj Marta, no ty już chyba wszystko widziałaś, no ale im więcej ja widzę, im więcej ja widzę, że jest do zobaczenia. Już mniej komercyjne rzeczy, mniej takie osiągalne dla normalnych ludzi, bo to są takie ekstremalne już o, to, e, kierunki, destynacje, ale no im więcej się podróżuje, tym więcej się chce. Zobaczcie, nawet jak u was pewnie było. Zaczęliście gdzieś tam w Europie, pojechaliście na wakacje do Grecji, może potem do Hiszpanii, a później może już na Zanzibar, a co będzie kolejne, to już będą Seszele, to będą Malediwy. To im więcej widzicie, tym widzicie, jak jest fajnie, im więcej chcecie zobaczyć. To nikt, ten, kto zaczął podróżować, nigdy w tych podróżach się nie cofa, idzie zawsze do przodu, czyli zawsze co roku już dalej próbuje podróżować. E, więc ja wiem, tak jak moi znajomi, którzy podróżowali tylko po Europie, już teraz właśnie lecą na Zanzibar, potem na Bali, a już teraz patrzą na Polinezję francuską, jak to wygląda, już się interesują, ile to kosztuje, czyli coraz dalej i coraz bardziej egzotycznie. I to właśnie jest u każdego. No u mnie to bardzo szybko poszło i bardzo ekstremalnie, że nawet ta, ten wirus mnie nie powstrzymał, gdzie powiem wam, że to było też bardzo trudne, ponieważ e, no, każdy mówił na początku, rodzina i przyjaciele mówili na początku mojej podróży, mówili, po co ci te podróże? Słuchaj, no kup mieszkanie, zainwestuj te pieniądze, nie jesteś normalna. Tu już miałaś ustabilizowane życie, miałaś chłopaka, miałaś ten, prawie już kredyt dostałaś na to mieszkanie, miałaś dobrą pracę. Dlaczego ty chcesz całe życie sobie rozwalić? Ja mówię, no bo ja nie jestem szczęśliwa w tym. Na początek chciałabym wam przedstawić tutaj Mariana.
Hello.
Muszę sobie czapkę poprawić, bo wyglądam jak jakiś, jak Janusz.
No czekajcie jeszcze raz.
Jak on?
Na początek przedstawię Wam Mariana i Bożenę, którzy przyjechali tutaj na kilka dni, no i stale nie mogą wyjechać. Zapytajmy ich, co tutaj robią, kiedy przyjechali, kiedy zamierzają, zamierzają wyjechać.
A przyjechaliśmy na początku lutego, dosłownie drugiego lutego i jesteśmy tutaj już no prawie drugi miesiąc i przebukowaliśmy już drugi raz bilety, bo nie chcemy stąd wyjeżdżać.
Ale dlaczego?
Bo jest fajnie.
Dlaczego nie chcecie wyjeżdżać?
Dlatego, że nie chcemy wracać do tego marazmu w Polsce.
A kiedy zamierzacie wyjechać?
No na razie bilet mamy przebukowany na drugiego kwietnia, e, czyli mamy jeszcze dwa tygodnie, ale to nie jest nasze ostatnie słowo.
Drugiego kwietnia.
Tak to działa, że tutaj się przyjeżdża i nie można stąd wyjechać.
Nie, wsiąka się.
E, to właśnie takich właśnie ludzi poznałam bardzo wiele, wielu Polaków, którzy przyjeżdżają na chwileczkę i są stale tutaj po kilku miesiącach. E, dobra, to jest spoko.
Wish that I could stay. Wish for this moment to never go away. But it's all in my mind. And though I know that there is nothing to find, you're a beautiful sight in the summer night. And you can't put up a fight in the misty light.
Nie?
No dokładnie, ale słuchajcie, to miejscowi, trzy osoby dziennie przychodziły i mówię, schowaj ten łańcuszek.
No.
Jak ja gdzieś chciałam zrobić zdjęcie, ja starałam się z telefonem nie chodzić za bardzo, bo wiedziałam, że jest niebezpiecznie. Słuchajcie, no raz ja miałam w ogóle, mam taki telefon i mam go, miałam go w ogóle uwiązanego i miałam sznurek do telefonu przywiązanego. Albo miałam GoPro też takie na takim kiju, wszystko przywiązane do ręki, że nie mógłbym go wyrwać. No ale mówię, już być w tym miejscu, a nie robić zdjęć, to ja. Więc właśnie ta, to właśnie mnie zaskoczyła, to Rio de Janeiro, ten strach na ulicy. No bałam się naprawdę, tak jak ja się nigdy nie boję w podróżach, tak jak no słuchajcie, no kilka razy dziennie ktoś do was podejdzie i powie, schowaj ten łańcuszek. No jest strach, słuchajcie, bałam się wychodzić z hotelu. E, Peru, no też mnie, znaczy Peru, Peru jest, w ogóle ja spędziłam Sylwestra na Machu Picchu, nie wiem czy wiecie, Machu Picchu to jest jeden z siedmiu cudów świata. Wszyscy poszli na imprezę, ja zostałam na Machu Picchu. To Peru było wspaniałe, cudowne. Argentyna, no nie wiem, no też tak myślę, że za dużo czytałam o tej Argentynie. No ale słuchajcie, ja nie byłam ani w Amazonii, ani ja nie byłam w tych górach, czyli w, e, się nazywają te góry na dole, w Patagonii. Czyli też nie powinnam się wypowiadać o całej Argentynie i o całym Chile. E, no było pięknie, kolorowo, ludzie mili, uśmiechnięci. E, no ale myślę, że powinnam wrócić i, i jeszcze raz zwiedzić. Ale jest, byłam bardzo pozytywnie zaskoczona Ameryką Centralną, ponieważ jest mało blogów na ten temat, mało czytałam na ten temat. Super było, naprawdę super.
All alone again tonight, but you don't seem to forget about yourself. Wondering how it could go so wrong, why you didn't call for help. But let me tell you about the trees and the seas, how it's all connected. The flowers and
W moim życiu byłam w Stanach Zjednoczonych tylko w Miami, w, na Hawajach dwa razy, w Los Angeles. Ja nie, nie zwiedziłam Stanów Zjednoczonych, gdzie te wszystkie nacjonalne parki bym chciała bardzo zobaczyć, no bo są bardzo ciekawe, ale jakoś mnie zawsze ciągnęło bardziej do Afryki, w takie miejsca, gdzie właśnie telewizja nie pokazuje. Słuchajcie, ja pojechałam na Los Angeles do Hollywood i ja byłam tak rozczarowana. Ja powiedziałam, naprawdę to jest to, co oglądaliśmy, oglądamy w telewizji. Byłam rozczarowana. Ten, jak on się nazywał, ten Słoneczny Patrol czy Beverly Hills dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt dwieście dziesięć, gdzie wszyscy wbiegają do tej wody. No to ja też biegam do tej wody. Słuchajcie, ta woda miała siedemnaście stopni. Ja nie wiem, jak oni wbiegają do tej wody, to po prostu to jest wszystko tak oszukane. Ja się tak, słuchajcie, ja nie mogłam wejść do tej wody.
Ja to też nie wiem, jak oni się kąpią. Przecież to tak gorąco, a woda?
Ja byłam po prostu, ja byłam, e, poczułam się oszukana. Więc ja naprawdę raczej, oczywiście są miejsca, oczywiście chciałam New York zobaczyć, e, chciałabym te, chciałabym e, ten szlak, jak on się nazywa, e, taki popularny kanion, ten Great Canyon, jej, oczywiście, że chciałam zobaczyć. Ale jednak zawsze mnie ciągnęło bardziej na przykład na wyspy Pacyfiku, czy do Afryki, czy właśnie do takich miejsc, gdzie ja nie zobaczę tego wcześniej w telewizji, a odkryję to sama, a powiem wow! Na ulicy się pytałam, ja zawsze, ja w ogóle nie mam pojęcia o nawigacji, ja nie umiem używać nawigacji, ja nie wiem, jak dojść z jednego miejsca do drugiego, ja umiem pytać ludzi. Ja zawsze podchodzę do ludzi i się pytam, jak tutaj dojść, pokazuję im. I każdy, a to tutaj nieważne, czy w jakim języku nie powiedzą, ja zawsze zrozumiem, jak już dojść. Nauczyłam się tego. No i w, w Izraelu, w Tel Awiw pytam się, jak mam dojść w to miejsce, a każdy, you have to pay for information, musisz zapłacić za informację. Mówię, naprawdę? No to idę do drugiego człowieka. Ja mówię, hey, how are you? Jak tutaj, wiesz, może jak dojść do tego hotelu, albo do mojego hotelu, zgubiłam się. Popatrzyli się na mnie jak na idiotkę, szli dalej. Słuchajcie, tak było cały czas. A dla mnie jednak podróże to są ludzie.
Ludzie, ludzie.
To naprawdę są ludzie. Dla mnie, jeżeli ludzie nie są przyjaźni, nie cieszą się z tego, że jesteśmy u nich, ja staram się zawsze być super przyjazna, nawet jak mam najgorszy dzień w życiu. Więc ja sobie pomyślałam, może ze mną było coś nie tak. Ale słuchajcie, byłam tam naprawdę tydzień i tydzień tak było.
W restauracji, byłam w restauracji, zamówiłam coś i właśnie też w restauracji zapłaciłam i się zapytałam o drogę, a koleś mi powiedział, kelner, że dlaczego on ma mi odpowiadać na, wycie- na, na pytanie, skoro ja nie zostawiłam napiwku. Jeszcze co mnie zdziwiło bardzo i zszokowało w Izraelu, to to, że kobiety były z, z, z pistoletami na po ulicy chodziły i po prostu to było dla mnie przeraźliwe, gdzie Izrael to jest jedyne miejsce na świecie, gdzie kobiety muszą iść do wojska.
Mhm.
One muszą na dwa lata iść do wojska i e, no i to dla mnie było takie, takie nieprzyjazne, no, nieprzyjazne. Tak się, nie czułam się fajnie. Najpiękniejszych ludzi? Ja myślę, że w ogóle najpiękniejsi ludzie są w, na Bali. Ja myślę, że ci ludzie wytwarzają taką energię. Oni w ogóle modlą się cały czas. Oni mają swoich bogów. Bali jest w ogóle...
No, jest boski.
E, są e, hinduizmami, ale to jest takie inne wyznanie. Oni w ogóle dają takie dary do bogów, przed dom zawsze wystawiają.
Mhm.
Nie wiem, czy byliście na Bali kiedyś?
Ja byłem, ale myśmy byli na północy, Amed, Lovina, te, te okolice.
Tak, ale tam tak też tak jest.
Zdecydowanie, no.
Ja też byłam. Oni dają takie dary do bogów przed każdą restaurację, każdy dom, trzy razy dziennie. Oni się modlą cały czas do tych bogów. Oni wierzą. Oni się modlą do zachodu słońca, do wschodu słońca, do pełni księżyca, do oceanu. Oni się modlą do wszystkiego cały czas. E, do tego oni są tak mili i w ogóle tą energię, jaką oni wytwarzają, mam, miałam uczucie, że jestem w ogóle w innym świecie. Bo ludzie na Samoa byli też niesamowici, no bo oni są, słuchajcie, oni są najwięksi, oni mają ponad dwa metry, kobiety mają ponad dwa metry, oni są olbrzymi. Ja już tutaj opowiadałam, że ludzie na Samoa mają, mają, e, mają gen wielkości. To jest naukowo stwierdzony gen wielkości. Oni są najwięksi ludzie na świecie. Ale oni są tacy wielcy, ale oni są tacy przyjaźni, oni się uśmiechają, oni tak, ha, tak się śmieją, tak, ha, ten, ten głosik mają taki słaby, taki, ha, ha, ha. Więc to po prostu oni są tacy śmieszni, tacy przyjaźni, tacy mili. Oni w ogóle gdziekolwiek mnie widzieli, zapraszali mnie do domów, do bab, do dziadek, to po prostu babcia, dziadek chcieli mnie zawsze dotknąć, jeju, że biała z Polski. To myślę, że tam też tacy fajni ludzie. No i ludzie Afryki, no ludzie Afryki są wspaniali, ludzie Afryki, ja nie wiem, ja jestem zakochana w Afryce.
Okej.
Okej. I, i jak wyjeżdżam, no to raz y, mam pieniądze, no raz nie, ma, nie miałem pieniędzy. I
All alone again tonight, but you don't seem to forget about yourself.